BM, witam, witam widzowie, fani tego typu. Ogarnąłem już wam pozdrowienia. Wszystkie pozdrowienia, które dzisiaj też zamówiliście, możecie zamawiać non stop. Usiadłem, miało być na godzinę 17, a jest godzina dochodzi 15. Akurat wyrobiłem się i dlatego mogłem tu ogarnąć, już ogarnąłem. Na moim fanpage'u jest wszystkie pozdrowienia, ja nie wrzucam na pri, bo nie mam kiedy, co i jak. Po pierwsze, po drugie, po prostu chcę wam tu ogarnąć, żebyście później nie gadali, że ja was oszukuję, inne rzeczy. Po prostu te osoby, które już dostały, są na moim fanpage'u, wystarczy sobie to po prostu, nie wiem, skopiować, czy tam tego, bo naprawdę ja nie mam czasu, żebym ja na priv wysyłał tego typu. Ogarnąłem, macie tam wszystkie podglądy na moim fanpage'u, że są porobione pozdrowienia, musicie poszukać tego typu. Cennik jest ten sam, nie zmieni się cennik, bo jest taką rzeczą tego typu. Po prostu zamawiajcie, ja przez ten czas idę robić obiad, bo jestem głodny jak pies, a wy przy tym czas możecie sobie zamawiać, widzowie fani, tylko wysyłacie mi screena i na pri piszecie dla kogo te pozdrowienia, żebym ja później was nie szukał, bo później ja manuję, a później gadacie, że ja was oszukuję. Tego typu. Ja nie chcę się wpieprzyć w jakieś wasze zabawy tego typu, ja wolę wam tu jawnie poinformować i po prostu zamawiajcie, macie czas dzisiaj, no daję do 23, bo niektórzy jeszcze są w szkole, niektórzy w pracy, no to ja daję godzinę do 23, później zamykam, ogarniam, a później znowu otwieram i tak tego. Wszystkie pozdrowienia i freestyle z pozdrowieniami są, tak jak mówię, na moim fanpage'u, wystarczy odszukać i nie pisać mi, bo już kilka razy, naście razy złapałem, że powtarzały mi się te same pozdrowienia, które ja robiłem, a wiem, że robiłem, ale na chłopski rozum mówię, daję sobie spokój, zrobię tej osobie, żeby mi później nie pitoliła głupot tego typu. Wszystkie pozdrowienia, tak jak mówię, są na moim fanpage, wystarczy zalajkować mój fanpage i na bieżąco właśnie być i tropić, co się dzieje na stronie tego typu. No dobra, ja kończę. A dobrze, nowa lodówka się dobrze sprawuje. Okop też.
Jest git majonez tego typu. Ja właśnie idę teraz robić obiad. No tak jak mówię, przez ten czas zamawiacie sobie pozdrowienia, życzenia, czy tego, jak ktoś chce więcej dać, to może, a jak ktoś chce coś takiego, że nie wiem, cennik jest taki średni. Mogę wam podnieść cennik, ale po co? Tego typu, po co mam podnosić, po prostu cennik jest taki, jaki jest. Cenniki wiecie, co jak, po prostu jak ktoś chce, to niech zamawia, tego wysyła mi screena i na priv wysyłacie mi dla kogo te pozdrowienia, żebym ja później nie szukał, bo później są niejasności tego typu, że ja was oszukuję, czy coś takiego. Po prostu piszecie, potwierdzacie mi, ja to robię i to wszystko. To jest banalne, proste. Wystarczy tylko pomyśleć tego typu. No dobra, ja spadam, robię coś na obiad, nie wiem co jeszcze na obiad, ale pomyślę. Trzymajcie się i zamawiajcie sobie pozdrowienia. Bam, bam, bam.